BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Pokaż faktury za garnitury. To mówimy dzisiaj Dariuszowi Jońskiemu, który, jak donoszą media, miał finansowane różne zakupy, luksusowe okulary, garnitury, wycieczki przez przestępcę i ucieka przed pytaniami.
Coś niepojętego, gdyby poseł był na pasku przestępcy, był finansowany w najdrobniejszych sprawach życia codziennego, od wycieczek po ubiór, po okulary, po telefon. Coś niebywałego z punktu widzenia niezależności posła. To trzeba wyjaśnić.
Dariusz Joński mógł być utrzymankiem przestępcy. Tak donoszą media. Tą sprawę trzeba wyjaśnić. W polityce nie ma miejsca dla takich osób. My tą sprawę wyjaśnimy.
W poniedziałek przed biurem klubu Koalicji Obywatelskiej w Sejmie przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości posłowie Paweł Jabłoński, Waldemar Buda i Mateusz Kurzejewski zorganizowali konferencję. Domagali się od europosła Dariusza Jońskiego ujawnienia źródeł finansowania m.in. garniturów i wyjazdów zagranicznych, łącząc go z oskarżonym w 2022 roku za oszustwa Andrzejem R. Podczas konferencji za drzwiami wyłonił się poseł Adrian Witczak, KO, zaskakując polityków PiS. Zawiesił na drzwiach kartkę „Cały PiS kradnie” i zażądał wyjaśnień w sprawie sprzedaży działki pod Centralny Port Komunikacyjny, CPK, obrzucając PiS oskarżeniami o nepotyzm. PiS odpowiadał zarzutami wobec Jońskiego. Cała sytuacja toczy się na tle afery ze sprzedażą 160 hektarów działki w Zabłotni za około 23 milionów złotych, przez którą ma przebiegać linia szybkiej kolei do CPK. W związku ze sprawą zawieszono polityków PiS, Robert Telus i Rafał Romanowski. Joński zaprzeczył zarzutom i zapowiedział pozew. Domaga się przeprosin oraz wpłaty 50 tysięcy złotych na WOŚP. Całość zdarzeń pokazuje zaognienie relacji między PiS a KO, gdy temat korupcji i zaufania publicznego wypływa na pierwszy plan.
Twierdzi, że kupował garnitury, telefony, nawet okulary. Wówczas posłowi Platformy Obywatelskiej.
Dzień dobry. Dzień dobry, zapraszamy pana serdecznie.
I szanowni Państwo,
Proszę bardzo, robimy konferencję w sprawie...
chcielibyśmy dzisiaj publicznie zadawać pytania, który garnitur, który telefon, które okulary były kupowane przez tego przestępcę. Czy to był proceder, który dotyczył szerzej innych parlamentarzystów, czy inni korzystali, czy pan poseł korzystał, czy ktoś inny jeszcze korzystał z tego rodzaju usług przestępców i czy rzeczywiście jest to... Zaraz powiemy, co chcemy. Zaraz powiemy, co chcemy, panie pośle. Proszę o chwilę cierpliwości. Więc, szanowni państwo, musimy tę sprawę wyjaśnić. Czy to była jednostkowa sprawa, czy to jest prawda, czy poseł się odniesie do tego, czy pokaże przede wszystkim faktury za garnitury. Szanowni państwo, jeżeli napisał książkę o łapówkarstwie, jeżeli napisał książkę o przekrętach i jest tam w okularach kupionych przez rzekomego przestępcę, to mamy tu wątpliwości, o co tutaj chodzi i czy czasami ta książka nie była autobiografią. Więc pokaż faktury za garnitury.
Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że dołącza do nas pan poseł Witczak. Zachęcamy do tego, żeby odniósł się pan do tego, do czego nie chce odnosić się pan poseł Joński.
Ale chciałbym też powiedzieć, że nie mamy żadnej działki na sprzedaż. Nie mamy żadnej działki na sprzedaż i tutaj na pewno takiej
Panie pośle,
Panie pośle, czekamy na wyjaśnienia.
działki nie uzyskacie.
zapraszamy.
Bardzo prosimy.
Panie pośle,
Ani żadnych tubek, ani
Może pan się wytłumaczyć?
może pan wie, panie pośle,
tubek pana Telusa też na pewno dzisiaj nie mamy. Także, ale kawą mogę ugościć, także zapraszam, jakbyście chcieli.
panie pośle, zadam panu jedno pytanie. Zadam panu jedno pytanie. Czy to, co mówi ten przestępca Andrzej Rutkowski, to jest prawda?
Zapraszam serdecznie. Odnieście się do tego, jak to było z działką CPK.
Panie pośle, niech pan nie zagłusza.
Bo działka to
Panie pośle, czy to jest powszechna
Niech pan nie
była
praktyka, że w Platformie
zagłusza.
strategiczna
Zobaczcie państwo.
Obywatelskiej otrzymuje się garnitury od przestępców?
działka, to była strategiczna działka dla
Proszę powiedzieć.
Zobaczcie państwo.
budowy CPK. Mówiliście Państwo, że budujecie CPK,
Straszna nerwowość w
Panie
a
Platformie Obywatelskiej.
pośle, niech pan zobaczy.
sprzedawaliście działki za miliony złotych, żeby zarobili swoi.
I już się do tego odnoszę.
Co z tubkami dla pana Telusa, co z działkami pod CPK.
Zobaczcie państwo. Nasza partia, gdy tylko pojawiły się pierwsze informacje
Uważam, że dzisiaj
Taka jest plansza
medialne,
powinniście to bardzo
tutaj, panie pośle.
wyciągnęła konsekwencje wobec osób,
To trzeba wyjaśnić. To trzeba wyjaśnić jak najszybciej.
wyjaśnić.
co do których są wątpliwości. Platforma ucieka. Platforma ucieka, tak jak Dariusz Joński ucieka przed prostymi, wydawałoby się, pytaniami. Przyjmował te korzyści majątkowe, czy ich nie przyjmował?
Zasubskrybuj kanał.